Hej!
Teraz mam taki większy kot. No hej.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o relacjach z zasobami. To jest podobno dość kontrowersyjny tytuł. Ja osobiście nie widzę niczego kontrowersyjnego w słowie relacje.
Znaczy no... Nie, relacje może nie, ale zasoby. Zasób.
A nie, to zasób też nie jest kontrowersyjny, bo to jest, wiesz, bo to jest klawiatura, to lodówka właśnie tam, o tam, co tam siedzi za ścianą, co?
Lodówka. Programista.
Programista, bardzo dobrze, no nie? Czy tam na przykład administrator, no nie? Takie rzeczy, no to ale cóż, no nie?
No zwał jak zwał.
<laughs> Zwał jak zwał. <laughs>
Natomiast trzeba pamiętać, że to są ludzie, Kuba. Tak, zapisz.
Zasoby to też ludzie.
Bardzo dobrze.
To takie hasło, nie? Ja sobie postaram się zapamiętać, no nie? Dobra, no ale to takie żarty, że na wstęp, no nie? I teraz tak, po co właściwie jakieś relacje z tymi ludźmi, no nie? Bo przecież to są pracownicy. To pracownicy powinni wykonywać po prostu pracę. Powinni siedzieć swoje 8 godzin, przyjść na zakład, podbić kartę, nie?
Przyjść na zakład, wypić kartę i tyle.
Bach, bach, no. I siedzieć, robić, no nie?
No.
Jak wybije godzina 16, no nie?
No.
Biorą wdech i robią dalej, no nie? Co najwyżej trzeba skończyć. Ja mówię tak, proszę Państwa, proszę kończyć, jeżeli zobaczycie już białe światło przed sobą i głos zmarłych tych krewnych, należy zrobić przerwę.
Tak.
No nie? Nie jesteśmy w Japonii, należy. Dobra. Ale dlaczego właściwie? Relacje z pracownikami.
Dlatego, że tak naprawdę relacje utrzymujesz zawsze jakieś. Bardzo często wydaje mi się, że początkujący, nie programiści, chciałem powiedzieć programiści, nie programiści, tylko początkujący przedsiębiorcy, którzy zaczynają sobie gdzieś tam, nie zwracają uwagi tak naprawdę na te relacje.
<laughs> Nie programiści. Mhm.
No one jakieś tam są, tak? Ale zupełnie nie zwracają uwagi i skupiają się na tych celach, które sobie gdzieś tam wyznaczyli. No a wiadomo, na początku celem jest to, żeby w ogóle zarobić jakąś kasę.
Przeżyć, tak.
Tak, przeżyć. Wydaje mi się, że nie dbają o te relacje, nie myślą o tym,
Znaczy nie, może nie myślą, bo te relacje są zawsze, no nie? Tak jak powiedzieliśmy, one mogą być toksyczne na przykład, albo takie budujące, albo takie dołujące normalnie, ale one to zawsze są.
Tak, no bo uważają, że... Mhm. Tak. Tak. No natomiast moim zdaniem, bo to jest znowu ten taki banał trochę, który słyszymy, że moja firma to ja, tak?
Mhm.
Że na początku tak naprawdę jest zazwyczaj, no, czasami zdarzają się spółki, tak? Ale zazwyczaj jest jeżeli jest jedna osoba, tak.
Ale muszą się dobrać ci ludzie, nie? To wtedy oni muszą jakoś tak się rozumieć mniej więcej, no nie?
I oni już tam coś tam rozumieją i mniej więcej działają podobnie, nie?
Tak.
Natomiast jak jest jedna osoba, no to firma staje się taka jak ona.
Mhm.
Czyli dobiera sobie jakieś tam osoby, no i bardzo często na początku wydaje mi się, że dobiera je też trochę losowo.
Mhm.
Czyli nie patrzy na to, na przykład patrzy na umiejętności, tak?
No tak. A co twoim zdaniem należy, no nie? Bo okej, jak tak jest, to tutaj...
Znaczy ja nie wiem, czy należy, ale może co ja robię.
A co u ciebie zadziałało? O!
Znaczy ja od początku, może na samym początku, jak przyjmowałem osoby, na samym, samym początku, może pierwsza osoba, czy pierwsze dwie, czy trzy osoby, to tak mocno nie zwracałem uwagi na to, jakie to są osoby tak naprawdę.
Mhm.
Patrzyłem na umiejętności, na to, co umieją. No wiadomo, też sam się uczyłem na przykład rekrutować, wiesz, jak to się robi i w ogóle.
Później to już oddałeś w czyjeś ręce poniekąd.
Trochę tak. Natomiast nawet jak teraz oddaję, to zawsze mówię, patrzcie na to, jaka to jest osoba.
Mhm. Mhm.
Czy będzie wam się dobrze z nią pracowało, z tą osobą?
Mhm. A po co to?
No, tak, żeby było miło.
Nie, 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 ale po co to inni mają, wiesz, patrzeć, bo to wystarczy test zrobić, nie, okej, przyszedł test, dobrze jest, no nie, okej, no to dobra, no to przyjmujemy, no nie?
No możesz, ale to oni będą z tą osobą pracować. Ja bardzo lubię brać do rekrutacji osoby, które naprawdę realnie będą pracować z tą osobą.
Mhm. Mhm.
I one będą mogły powiedzieć, czy one chcą z nią pracować, z tą osobą. Bo fajnie wszystko, że przyjmiesz sobie mega wymiatacza z dużym doświadczeniem, tylko że nikt nie będzie chciał z nim pracować.
Mhm.
I okej, on będzie sobie tą swoją samotną wyspą, dryfującą po morzu spokojnym albo i nie, tak?
Po oceanie kodu.
Ale nikt nie będzie chciał z nim pracować.
Mhm.
Nie będzie komunikacji z nim.
No dobra, to jak już teraz masz ten zespół, który to jest tak, najpierw ty dobierałeś jak gdyby patrząc na to, jaki ty jesteś i czego oczekujesz od tego zespołu, jak chcesz, żeby on pracował, no nie?
Tak, tutaj tam gdzieś na tej swojej mądrej karteczce miałeś napisane, to są pewne takie wartości, tak?
Tu ściądze, no. Tak.
Które gdzieś tam określasz. Na początku one są nieokreślone zupełnie, ale później tak naprawdę krystalizuje się ci to, czy tak naprawdę wolisz mieć więcej pieniędzy, ale nie zwracać uwagi, po prostu mówić, okej, dobra, tu przychodzicie, kodzicie, robicie, jedziemy, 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 jedziemy i tak naprawdę masz to gdzieś.
Mhm. Nie? Mhm.
Jaka jest atmosfera w pracy, jacy są ludzie, czy oni się kłócą, czy nie kłócą.
Okej. No dobra, no.
Albo po prostu patrzysz na jakieś inne wartości, tak?
Aha. No dobra, ale najlepiej, żeby było, żeby to dużo okiem pieniędzy i żeby tutaj jeszcze miła atmosfera, bo wtedy w ogóle jest miło, no nie? Ale z takich konkretnych rzeczy, bo tak ktoś może powiedzieć, nie, no to są pierdoły w ogóle, no bo to wiadomo, że tak jest, no nie?
Mhm.
Jakie rzeczy robisz konkretnie, żeby to podtrzymać albo żeby to kultywować? Myśmy na mojej ściądze mam wypisane cztery, no nie? Cztery rzeczy.
Znaczy, no to pierwsza, nie, pierwsza taka rzecz, którą To jeszcze pamiętam.
Przypomnieć ci. No.
Znaczy, którą robię zawsze.
Po minucie na każdą.
Dobra, znaczy to pierwsza tylko szybko, co miesięczne rozmowy z całym zespołem.
Mhm.
Ze wszystkimi pracownikami tak naprawdę, którzy pracują, tak? To są takie rozmowy, na których na początku ludzie strasznie, wiesz, podchodzą z rezerwą, nie? No przyszedł tutaj, czasami nazywają to rozmowami z Wielkim Bratem, albo spowiedziami.
Tak. <laughs> Że nie z wielkim uchem. No.
Ale to trochę tak jest, że w tym momencie oni mają możliwość powiedzenia mi na osobności po prostu tego, czego nie są w stanie powiedzieć gdzieś tam w toku pracy przez cały miesiąc, tak?
Mhm. Mhm.
Na początku to zazwyczaj takie rozmowy się szybko kończą dosyć.
Ale to też jest to, że jak ci ludzie są dobrani odpowiednio, to oni się wtedy tak nie boją majestata powiedzieć po prostu coś, no nie? Bo niektórzy są tacy, co powiedzą, nie, ja nie będę na takie coś chodzić, tam do spowiedzi chodzę gdzieś tam, albo wiesz, w ogóle na psychoterapię to ja się nie zapisywałem, no nie?
No tutaj... Znaczy mi się nie zdarzyło.
Ale ja znam takie przypadki, ja znam, nie?
Mi się nie zdarzyło, może ze względu na to właśnie, że mamy zespół taki, jaki mamy, czyli mamy ludzi dobranych w pewien sposób i ten.
Mhm. Tak, przysianych takich, tak.
Ale bardzo fajnie się to sprawdza. Na początku jest ciężko. Na początku jest ciężko i też pracownikom jest ciężko się otworzyć jakby.
Mhm. Dobra.
Ale w momencie, kiedy czym dłużej to wszystko trwa, czym dłuższe są te rozmowy, tym bardziej oni są w stanie ci powiedzieć o różnych rzeczach, które ten.
Mhm.
Bardzo często jest też tak, to tylko jeszcze krótko, że ktoś przychodzi i mówi, no właściwie to wszystko okej. Ale ja tam zazwyczaj schodzimy na jakiś temat o pogodzie, tam o czymś tam, coś tam sobie pogadamy i później się okazuje, a właściwie, wiesz co, to właściwie ostatnio miałem taki problem, taki i taki i coś tam ten.
Aha.
I na przykład miałem problem, to nie są tylko problemy takie w stylu, że tam miałem problem z programowaniem, miałem problem z zarządzaniem na przykład, miałem problem z zaplanowaniem sobie zadań, bo tam ten klient nie potrafi mi tego dobrze przekazać.
Mhm. Okej.
I okazuje się, że są takie problemy też.
Czyli to jest tak, że jest taki czas, gdzie można spokojnie usiąść, albo ktoś człowiek powie, albo wyciągnąć.
Tak.
Dobra, następne. Integracja, imprezy, takie wyjścia, taki standard teoretycznie, no nie?
No to jest, wydaje mi się, że tak, na dzisiaj to jest trochę standard, z drugiej strony mam poczucie, że w małych firmach się tego nie robi.
Nie, ludzie wychodzą czasami.
Bo
Po prostu.
do domu.
<laughs> Do domu. No, no.
No, ale nie robi się tego, a głupie wyjście razem na kręgle do kina, nie wiem, gdzieś na piwo po pracy, czy gdziekolwiek.
Mhm. Mhm.
Jasne, my też tego nie robimy tak bardzo, bardzo często, ale na przykład robimy SingStary w firmie, robimy takie imprezki, gdzie sobie śpiewamy tam jakieś karaoke, coś tam.
Mm.
Staramy się, tak, te gwiazdy tańczą na lodzie, staramy się to kultywować, wszyscy to lubią.
Taniec na lodzie taki. <laughs> Tak. Aha.
No jakby robimy, no to też jest integracja. Oczywiście oprócz takich imprez mega jakichś tam masowych.
Mhm. Ja tutaj czas. Dobra, teraz jeszcze taka rzecz jak wspólne projekty. Tam za ścianą jest, nie możemy teraz tego zobaczyć, ale jest tak rząd stolików, 6 osób siedzi przy jednym projekcie, no nie? Jeszcze jak szybko byś powiedział, bo tam nie za dużo czasu mamy.
Tak. Mówię tylko szybko, no, mamy sytuację, w której po prostu musimy przysiąść i zrobić coś bardzo szybko.
Mhm.
Zgraliśmy cały zespół na początku tygodnia w jeden duży ten, znaczy część osób została po prostu jakby jest poza projektem, ale w tym momencie okazało się, że no siedzimy wszyscy razem, jest zupełnie inna atmosfera pracy, no pracuje się tak zespołowo, bardziej w kupie.
Mhm. Mhm. I to też to zgranie tego zespołu pozwoliło to, tak jak ty mówiłeś, że po prostu o tyle godzin schodzi, że nawet jesteście zdziwieni, że okej, że po prostu w takim zespole, bo 6 osób to już jest duży zespół na webowe rzeczy, no nie, że to się da i się tam ludzie nie pokręcą, no nie?
Tak, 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 tak. Nie, tak.
Dobra, następna, czwarta to jest dobry duszek, ale to nie wychodzi zawsze.
Dobry duszek. No czekaj, bo co miałeś na myśli, bo ja...
No to, że ludzie mogą teoretycznie do ciebie przyjść i coś ci tam powiedzieć, bo ty jesteś taki dobry człowiek i w ogóle, no nie?
No tak, ale to wynika też z tego, że na przykład wiedzą, że mogą przyjść, bo ja też na... O, to też jest taka jedna rzecz, że na tych comiesięcznych rozmowach, pomimo tego, że czasami nie ma o czym rozmawiać, to zawsze, zawsze gdzieś tam staram się powtórzyć, że słuchaj, jak są jakieś problemy, coś się dzieje, tego przyjdź do mnie, zawsze tu mamy miejsce, gdzie można sobie na spokojnie usiąść i ten.
Mhm.
Ja zawsze mam czas na takie rozmowy, tak, zawsze będę w stanie wysłuchać i...
Taka jedna rzecz, o której mówiliśmy, tak na podsumowanie tego wszystkiego oczywiście, to żeby jednak kultywować te relacje z tymi zasobami, no nie? Bo to jest warto, ale żeby być przede wszystkim, jeżeli tak chcemy, jeżeli to jest zgodne z nami, tak, to żeby być uczciwym po prostu w stosunku co do innych. Niektórzy nie są uczciwi, okej, i oni tam się dobrze z tym czują i te firmy też dobrze jakoś tak pracują, bo to też chyba jest tak, jak zauważyłem, że po prostu do pewnej firmy pasują pewien rodzaj ludzi, po prostu one sobie tam mikroklimaty zawsze się tworzą, wobec tego tak jak w stosunku do jak ty lubisz, to po prostu być uczciwym, no nie?
Mhm.
Ty lubisz być uczciwym, więc bądź uczciwym do innych i ta atmosfera się taka tworzy, tak?
Mhm. Dokładnie.
Czyli po prostu dbanie naprawdę o tych programistów, ten cały zespół, tam robienie i czasami dobrze, po prostu jak trzeba, czasami trzeba niestety pogonić, no nie?
Mhm. Ale wtedy oni też mówią okej.
Ale wtedy to wiedzą, tak, oni wtedy to wiedzą, mówią, okej, dobra, siadamy, tak jak teraz siedzicie, robicie, nie, kończycie projekt.
Mhm.
Dobra, słuchaj, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. W ogóle bo ten film jest kręcony dla Software Developer Journal i pozdrawiamy wszystkich, którzy kochają to pismo i którzy je czytają, no nie?
Dziękuję.
I w takim razie hej, do zobaczenia, do następnego odcinka. Hej!
Hej.